Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj chciałbym wyjaśnić pewną kwestię dotyczącą mojego celu. Chodzi o były cel, ale nadal aktualny. 10 miesięcy temu wleciał mój pierwszy film na YouTube i właśnie o tym celu tam mówiłem, czyli chodzi o to, że chciałbym zbudować 15 kg czystej masy mięśniowej naturalnie, bez używania środków dopingujących. No i właśnie parę osób ostatnio pytało, co z tym celem, dlaczego robię redukcję, jeżeli jeszcze nie osiągnąłem tego swojego celu, czyli plus 15 kg czystej masy mięśniowej. A więc ten cel jest nadal aktualny, tak łatwo się na pewno nie poddam, spokojnie. Natomiast aby osiągnąć taki cel, czyli zbudować 15 kg masy mięśniowej, potrzeba czasu. I to nie mało czasu, tylko no dość sporo. Nawet nie jestem w stanie powiedzieć, czy genetyka mi pozwoli na zbudowanie tyle masy mięśniowej naturalnie. No ale co, będę robił po prostu wszystko, żeby ten cel osiągnąć. Aktualnie wchodzę na redukcję, bo ta masa troszeczkę się przeciągnęła i nabrałem trochę więcej tkanki tłuszczowej, więc co jest normalne na masie. I jak chcecie zbudować masę mięśniową, to zawsze tej tkanki tłuszczowej przybędzie i z tym trzeba się liczyć. W tym moim celu 15 kg czystej masy mięśniowej startowałem od 83 kg i teraz udało mi się dojść do 96 kg. Można powiedzieć, że 2 kg do celu mi zabrakło, ale to nie można powiedzieć jeszcze, że to była taka czysta masa mięśniowa, więc teraz redukuję i później znowu będę odbijał na masę. No niestety tutaj w budowaniu sylwetki bardzo ważna jest cierpliwość. To nie jest sprint, tylko, że tak powiem, maraton, czyli pomału trzeba po prostu dążyć do tego cierpliwie, konsekwentnie, nie opuszczać treningów, trzymać wszystkie założenia, wszystkie plany. Wtedy efekty są najlepsze. Ja jeszcze przez te 10 miesięcy ani razu nie odpuściłem, ani razu nie zwątpiłem, więc wszystko jest dopięte, dieta, trening, ani jednego treningu nie opuściłem. Dlaczego dalej nie buduję? Dlaczego dalej nie jestem na masie, tylko wchodzę na redukcję? Ponieważ organizm też potrzebuje odetchnąć. On po prostu jest przesycony tymi dużymi ilościami jedzenia, więc organizm też potrzebuje odetchnąć i ciągłe jedzenie tak dużych ilości kalorii po prostu mija się z celem, żeby jakieś efekty były. Jest to po prostu zbyt duże obciążenie organizmu I źle wpływa na funkcję organizmu. Także, czyli tak, cel plus 15 kg masy mięśniowej jest aktualny. Nie bójcie się, tak łatwo nie odpuszczę. Na razie lecę z procesem redukcji i cały ten proces będę Wam pokazywał po prostu na moim kanale Trener Albert Czapla, więc zapraszam Was do śledzenia, na pewno możecie podglądnąć, jak to się robi, żeby z głową redukować. Także co tydzień będą filmy z raportami, jak to wygląda. Kliknijcie subskrypcję, jak chcecie być na bieżąco. Zapraszam również na moje media społecznościowe i to wszystko na dzisiaj. Także trzymajcie się, mordeczki. Pozdrawiam. Elo.